Powiedzieli, że mnie ranisz. Powiedzieli, że się ze mnie śmiejesz. A ja pytam siebie, czy to naprawdę ty? Udawali do tej pory, że to prawda jest. Ja jednak nie uwierzę, dopóki sam nie usłyszę tego. I nie usłyszałem. Dziękuję ci, że zaprowadziłeś właśnie mnie tam, na nasze Nadwiśle. Zapewne, zapewne masz to za nic takie nasze miejsce, jak kiedyś. Śmialiśmy się w Nadwiśle. Och, Nadwiśle. Nadwiśle. Mokry las rąk właśnie teraz otoczył mnie. Ciepłe jedzonko i masa marzeń, a także patrzenie na zachód słońca. Teraz to fantazja. Położyć się chcę i przestać nurtować się. Dziękuję ci, że zaprowadziłeś właśnie mnie tam, na nasze Nadwiśle. Zapewne, zapewne masz to za nic, takie nasze miejsce, jak kiedyś. Śmialiśmy się w Nadwiśle. Och, Nadwiśle. Takie do tej pory prawdziwe i niepokonane, wijące się niewinnie, przy którym czułem się dobrze i bezpiecznie. Och, dziękuję ci, że zaprowadziłeś właśnie mnie tam, na nasze Nadwiśle. Zapewne, zapewne masz to za nic, takie nasze miejsce, jak kiedyś. Śmialiśmy się w Nadwiśle. Nasze wypady teraz wspomnieniem, łaknienie się moim miauczeniem. Och, do tej pory było to takie godne serca. Te Nadwiśle, te Nadwiśle, Nadwiśle.